Przed snem nigdy nie zapomnij powiedzieć Bogu tych trzech zdań, szczególnie ostatnie. Ono może usunąć wszystkie twoje troski. Pierwsze zdanie. Panie, dziękuję Ci, dziękuję, że dałeś mi dom, który chroni mnie przed wiatrem i deszczem. Mam jedzenie, mam ludzi, którzy mnie kochają. Nawet jeśli mam łzy, i tak jestem wdzięczny. Drugie zdanie. Panie, powierzam w Twoje ręce siebie i moją rodzinę. Proszę Cię, czuwaj nad nami we dnie i w nocy. Chroń moich bliskich od wszelkiego zła i nieszczęścia. Trzecie zdanie. Panie, nie wiem, co przyniesie jutro, ale nie boję się, bo obiecałeś. Nie bój się, bo ja jestem z Tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Umocnię Cię, wspomogę Cię i podeprę Cię prawicą swojej sprawiedliwości. Panie, proszę, umocnij mojego ducha, odnów moją wiarę i napełnij moje serce nadzieją. Ostatnie zdanie, najważniejsze. Panie, dziękuję Ci, że przebaczyłeś wszystkie moje grzechy. Dziękuję, że zabierasz mój strach, moje troski i zmartwienia. Proszę, oczyść moje serce swoim słowem, poślij swoich aniołów, by mnie strzegli. Spraw, abym tej nocy spał spokojnie, głęboko i bezpiecznie. A gdy jutro się obudzę, niech moje serce będzie pełne wdzięczności i pokoju. Panie, błogosław wszystkich, którzy to czytają, i ich rodziny. Niech zasną jak dzieci, spokojnie i ufnie, a jutro obudzą się z czystym umysłem, daleko od wszelkiego zła i pokus. Jeśli przyjąłeś tę modlitwę, napisz Amen i zachowaj ją. Czytaj każdego wieczoru, a każdego dnia będziesz żył w pokoju. Nie zapomnij dziś przed końcem dnia podzielić się nią z osobami, które kochasz, aby i one miały błogosławioną noc. Zanim odejdziesz, zapisz ten film i módl się każdego dnia z wiarą, a każdego dnia będziesz żył w pokoju. Jeśli wierzysz, że to Bóg sprawił, że dziś zobaczyłeś ten film, serdecznie zapraszam Cię, abyś przez link na moim profilu lub numer na ekranie bezpłatnie dołączył do naszej grupy biblijnej na WhatsAppie. Każdego wieczoru o 20 czytamy Biblię, modlimy się i uczymy, jak w tym niespokojnym świecie z wiarą i radością przygotować się na chwalebny powrót Pana. Niech Pan obficie błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Dobranoc.